Dzień dobry Państwu w piątek. Przede wszystkim ogromnie chciałbym podziękować za wszelkie materiały, które przesłaliście mi Państwo w ostatnich dniach. I muszę powiedzieć, że te materiały pozwoliły mi praktycznie usystematyzować całą wiedzę, na którą dotychczas posiadłem na temat projektu QLogos i myślę, że w przyszłym tygodniu będę w stanie opowiedzieć historię. Opowiedzieć historię, która będzie prawdziwa, poparta materiałami. Nie będzie ona oczywiście tak sensacyjna jak teoria przedstawiana przez pana Piotra Tymochowicza. No, będzie to raczej historia po prostu ludzkiej chciwości, yy, ludzkiej też naiwności i podatności na techniki manipulacji. Nie będzie to może aż tak sensacyjna, jak opowiada pan Piotr Tymochowicz, ale będziemy mieli do czynienia z jakąś tam przestępczością międzynarodową. Pojawi się wątek polski, pojawi się wątek ukraiński, estoński, pojawi się wątek w końcu z Kambodży i Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Pokażemy, że te mechanizmy przestępcze, które zaistniały w tym projekcie, zazębiały się z innymi i że tak naprawdę aktorzy, którzy mieli, których mieliśmy okazję oglądać w tym projekcie, przewinęli się też przez wiele innych projektów, co tworzy usystematyzowaną całość. I jeszcze jedna ogromna prośba na koniec do Państwa. Chciałbym Państwu pokazać jedną prezentację, z którymi, z którą miała się możliwość zapoznać przynajmniej część z Państwa. I tu właśnie pojawia się pytanie, kto widział tą prezentację, kto był prelegentem w czasie tej prezentacji i czy było przypisywane autorstwo tej prezentacji. Jako taką dodatkową zagadkę detektywistyczną będę bardzo pobieżnie pokazywał tą prezentację. Proszę spróbować sobie odpowiedzieć na pytania, które wskażę poniżej. Czy po prostu na podstawie tej prezentacji da się odpowiedzieć na te pytania. Po pierwsze, czy ten projekt Qver, czy QLogos jest zarejestrowany jako spółka, czy może jako inne przedsiębiorstwo, albo jeszcze jakaś inna forma prawna, fundacja, stowarzyszenia. Jeśli tak, to gdzie i pod jaką nazwą, czy ma nadane jakieś numery identyfikacyjne podatkowe.
Czy jest tworem w jakikolwiek sposób sformalizowanym? Jeśli jest, to czy posiada licencję na działalność finansową, czy może świadczyć usługi inwestycyjne, czy może pośredniczyć w sprzedaży takich usług inwestycyjnych, czy jest uprawnionym emitentem tokenów albo kryptowalut, jeśli państwo rejestracji tego wymaga. Po trzecie, ale chyba najważniejsze, kto jest właścicielem projektu i czy znane są nazwiska założycieli albo nazwy założycieli, jeśli założycielami są osoby prawne. Chciałbym również, żeby zastanowili się Państwo tak naprawdę, co jest clue działalności tej platformy QLogos, jakie usługi oferuje ona. Bo że ten skaner okazał się niewypałem, to wiemy, że coś tam wcześniej miało być robione jako konkurencja dla marketplace'u, to wiemy, że też się okazało fiaskiem. Natomiast może coś Państwo wiecie więcej. Poza tym, czy ten AppCoin yy, promowany w ramach QLogos miał jakieś zastosowanie poza systemem QLogos Qverse i czy tak naprawdę ta platforma, to przedsięwzięcie realizowało jakiekolwiek usługi albo dostarczało jakiekolwiek towary uczestnikom spoza struktury. Wreszcie możecie się Państwo zarabiać, czy można zarabiać w systemie bez rekrutowania innych, ile procent użytkowników zarabia więcej niż wpłaca, czy wpłaty zależą głównie od obrotów struktury, czy od sprzedaży produktów i usług. I na sam koniec yy, możecie Państwo rozważyć scenariusze. Co się stanie, jeśli przestaną dołączać nowi użytkownicy, czy projekt był poddany analizie prawnej pod względem zgodności z prawem krajowym i międzynarodowym oraz czy system prowizji zawierał jakiś bezpiecznik, tak żeby po prostu nie doszło do jego natychmiastowego upadku. Ja już sobie pozwalam przejść do tej prezentacji, którą dostałem od jednego z Państwa. Absence carens znaczy nieobecni tracą. No, w tym wypadku okazało się, że nieobecni raczej zyskali. Natomiast tak zaczyna się ta piękna prezentacja. Następnie mamy przedstawioną ideę AppCoinu i tutaj jest wprost powiedziane, że ta kryptowaluta została stworzona jako miara wartości projektu, cokolwiek to znaczy. AppCoin może zostać w dowolnej chwili wypłacony na portfel zewnętrzny, wymieniony na U S D T po aktualnym kursie oraz przesłany do innego użytkownika.
No, z tych materiałów, które uzyskałem, wydaje się, że jest to nieprawda, nieprawda, że w pewnym momencie ta funkcjonalność przestała być realizowana. W jaki sposób też już mam pewne informacje, ale nie chcę uprzedzać, bo chciałbym się jeszcze dowiedzieć konkretnie odnośnie tej prezentacji, kto był jej autorem i skonfrontować ją z tezami, które podnosi pan Piotr Tymochowicz. Następnie prelegent tutaj mówi, że ten AppCoin, całkowity zasób to jest chyba ile? dziesięć do potęgi do dziesięć do potęgi dziesiątej, cokolwiek to miałoby znaczyć, chyba tych tokenów miało po prostu tyle być. No i ta wartość początkowa zero przecinek zero dwa cztery dziewięć dolara, więc można by wyliczyć maksymalną kapitalizację przy założeniu, że cały kapitał akcyjny, nazwijmy go tak w cudzysłowie, byłby pokryty, co oczywiście nie miało miejsca. Więc ta wartość początkowa to była wartością tylko deklaratywną, no ale jednak. Następnie możecie Państwo zobaczyć slajd o systemie poleceń, gdzie uczestnicy tej prelekcji zachęcani są do podzielenia się dobrą nowin-, nowiną, do przesłania swoich linków afiliacyjnych rodzinie, przyjaciołom oraz znajomym, oraz że, ta, że każde stworzone konto w ramach tej struktury to będzie wspólna korzyść dla wszystkich. No i tutaj jest rozpisany system prowizyjny i ten system prowizyjny jest jeszcze rozpisany na jakieś pakiety. No to tak naprawdę już pobieżna analiza tego wskazuje, że bezsprzecznie mamy do czynienia z systemem piramidalnym, wielostopniowym, w szczególności wobec tego, że nie wskazany jest żaden rzeczywisty projekt, chociaż ja tego głośno nie mówię, bo to jest jedno z pytań, które poddałem Państwu pod rozwagę. Yy, tak, no tutaj są jakieś pakiety i wartości przy założonych ilościach uczestników projektów. No to tak naprawdę to jest epatowanie po prostu dużymi liczbami, chyba celem zachęcenia, bo nie widzę tutaj realnej wartości w tym. System loterii. System loterii był immanentnym elementem tego projektu, wydaje się. Pytanie, dlaczego, jeśli była tak ogromna wiara w ten AppCoin, to dlaczego wygrana wypłacana była w Bitcoinie? To też tak pod rozwagę daję Państwu.
Wytłumaczenie, wytłumaczenie pojęcia bloku, łańcucha bloków, ale dlaczego Binance, dlaczego ta Bitcoin? Ja nie wiem, jaka była narracja. Ja dostałem od jednego z, z sygnalistów tą prezentację z twierdzeniem, że była ona przedstawiana i teraz staram się zweryfikować fakty, więc tak naprawdę nie wiem, jaki komentarz był przedstawiany do tego slajdu. Yy, bardzo prosiłbym oczywiście o taką informację również. Mapa drogowa rozwoju projektu. Jak wiemy, niestety na tej drodze wystąpił ogromny wyłom i niestety start, który się dynamicznie rozpoczął, nie doprowadził nas do tego horyzontu, znaczy tych osób, które zainwestowały w ten projekt, bo wiadomo, że tych osób tak jak mnie, którzy nie mieli w tym żadnego udziału, nie mógł doprowadzić do tego niesamowitego horyzontu. Obietnica natychmiastowych wypłat, tu również, tu również sprzeczność z materiałem, który udało mi się uzyskać na przełomie ostatnich kilku dni, no ale miał być to, jak przypuszczam, argument za tym, że jest to świetna waluta i inwestycja pozbawiona ryzyka, łatwość wymienialności, kolejny z argumentów, który wskazywać miał na to, że, że po prostu jest łatwość w obrocie tą walutą i zainwestowanie w nią środków nie wiąże się z żadnym ryzykiem, bo będzie można dokonać łatwej wymiany. System nagród. System nagród, jak widać, bezpośrednio promował budowanie coraz, nie mogę, że się nie posługuję poprawną nomenklaturą, bo ja nie znam się na kryptowalutach, ale nazwijmy to coraz głębszą strukturą. Krótko mówiąc, im więcej tych poziomów było przez daną osobę wprowadzanych do systemu, tym bardziej wartościowe nagrody były oferowane. Zakazana wiedza, to chyba miał być ten, to miała być ta namiastka produktu, no ale jak wiemy, to ten skaning osobowości, komunikat otwarty, książka. Notabene przeczytałem tą książkę podczas teraz. Ta książka jest o wiele lepsza od tej, uniwersa- od tej teorii uniwersalnych struktur. Ta teoria uniwersalnych struktur jest ciężka do przebrnięcia, bo to jest takie bajdurzenie na temat matematyki przez osobę, która nie ma o tym pojęcia. Natomiast i staranie się wiązać z tej psychologii. Natomiast ten komunikat otwarty czyta się bardzo przyjemnie i powiedziałbym, że Są tam zawarte, są tam zawarte myśli, które mogą się spodobać, dlatego ja też jestem w stanie zrozumieć ludzi, którzy i pewnie wygłoszona opowieść o tym komunikacie otwartym może brzmieć jeszcze lepiej niż ten produkt tekstowy, także to jak najbardziej nie uważam za stratę czasu, ale zdecydowanie nie był to projekt, na którym można było zbudować wielomilionową wartość. To po prostu był materiał na być może dość ciekawe szkolenie. Ten marketplace wydaje się, że to miał być kolejny z produktów, który powodować miał, że ta piramida nie byłaby taką piramidą, tylko M L M-em przy optymistycznych wiatrach. No ale jak wydaje się, nic z tych zamierzeń się nie zmaterializowało. Q zakłady to jest chyba kolejny, kolejny, kolejny z produktów, natomiast moim zdaniem wprowadzający jeszcze większe ryzyko, bo kwestia unormowania hazardu powodowałaby jeszcze większe ryzyko prawne, więc może lepiej dla uczestników projektu, że ten produkt się nie zmaterializował. Jakieś głosowanie. Tu... Tak, wydaje się, że to głosowanie w jakiś sposób miało wiązać kierunki rozwoju, czyli przypuszczam, że uczestnicy za pomocą tej technologii mieli głosować o kierunkach rozwoju i zwycięzcach prowadzonych konkursów, ale to wcześniej była mowa o, o loteriach. O loteriach? Chyba loteriach. Chyba że Q, zakła-, Q zakłady. No mniejsza z tym, nawet jeśli to były jakieś te Q zakłady i Q konkursy, to było coś innego i tu się głosowało, no to i tak wiemy, że to się nie zmaterializowało, że nie została taka funkcjonalność zaimplementowana, więc to również jest bez większego znaczenia. No i co tam więcej widzimy? Udziały, czyli chodziło tak naprawdę o to, że nabywcy tego AppCoina stawali się akcjonariuszami w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, co jak wiemy też się nie udało. Super lider, kody promocyjne. Tak, czyli to były też mechanizmy, które miały zachęcać do większej aktywności w tym projekcie. I tutaj była chyba zachęta do tworzenia grup tematycznych na Telegramie, swoich, wykorzystaniu swoich kanałów społecznościowych. To jest chyba to, co pan Tymochowicz mówił, że panowie Król, pan N i ktoś tam jeszcze, i pani Lidia, nie pamiętam nazwiska, robili w sposób sprzeczny z jego zamierzeniami, ale wydaje się, że jeśli to jest prezentacja oficjalna, to tutaj pada bezpośrednia zachęta do podejmowania tego typu działań. Tak, no i tu jest właśnie zachęta też do prowadzenia tych spotkań Zoom przez uczestników. Ten AppCoin miał być wykorzystywany do rozliczeń między uczestnikami. Tego nie jestem w stanie, te, te, tej zasady nie rozumiem. To wynika z tego, że nie zajmowałem się nigdy ani M L M-em, ani takimi projektami piramidalnymi. Prawdopodobnie to jest jakiś mechanizm miarkujący, yy, choćby tylko deklaratywnie przychód z tej struktury, ale mogę się mylić, to bym bardzo prosił, jeśli ktoś jest mi to w stanie wytłumaczyć, bo nie jest to jasne. Dołącz teraz do, do nas. Yy, no, nie dołączę, ale powiedzmy sobie, i tutaj jest powołanie się na oficjalnego Facebooka, na link do projektu, na grupę pomocy, więc jeśli nawet w oparciu o tą prezentację były prowadzone te zachęty dla tych osób, które w jakiś sposób miały być oszukane przez pana tam Grzegorza N., czy pana Piotra Króla, czy pana Mateusza Nowaka, czy przez panią Lidię, przepraszam, nie pamiętam nazwiska, bo pan, pan Tymochowicz publikuje tyle tych materiałów, że już mi po prostu umykają pewne fakty. Dlatego ostatnia prośba przed takim materiałem końcowym, który pokaże się w przyszłym tygodniu. Jeśli ktoś mi jest w stanie przybliżyć jeszcze szczegóły tej prezentacji, to byłbym bardzo zobowiązany. Z kiedy ona pochodzi, to akurat tam mniej więcej wiem z metadanych, na jakim komputerze ona powstała, kiedy powstała, jak była modyfikowana, ale wszelkie informacje będą dla mnie bardzo, bardzo przydatne. No i co to jeszcze mogę dodać? Życzę Państwu bardzo udanego weekendu. Czekam na jak największy odzew. Pozwoli to uczynić moją ostat-, ostateczną ripostę, moją ostateczne podsumowanie bardziej, re-, bardziej podpartym faktami mm, i materiałem bardziej, jeszcze bardziej rzetelnym. No widziałem tam materiały pana Piotra Tymochowicza. On tam opowiada takie historie, że na przykład ta działalność hejterska, no, do której pewnie też zalicza moją e, działalność, ona działa na szkodę, że ona działa na szkodę pana Grzegorza N. No, nie ma takiej możliwości, żeby działania osoby trzeciej w państwie prawa wpływały na kwestie winy albo odpowiedzialności osoby, osoby trzeciej. Także to jest jakaś bzdura, no chyba że pan Tymochowicz powołuje się na jakieś wpływy. Zresztą on też mówił, że nie dopuści do udzielenia przerwy w tym tymczasowym aresztowaniu i mówił, że będzie dążył do kolejnych aresztowań, dlatego też panu Piotrowi Tymochowiczowi radziłbym głębszą refleksję nad tezami, które wygłasza, może nad zapoznaniem się z artykułem sześćset pięć Karnego Kodeksu Karnego, może nad zapoznaniem się z artykułem trzydzieści trzy, trzydzieści cztery ustawy o przeciwdziałaniu korupcji i generalnie na zastanowieniu się, czy to już nie pora na zaprzestanie działań, które prowadzi, przyznanie się do, yy, przyznaniu się do popełnionych przestępstw i podjęciu działań mających na celu wynagrodzenie poniesionych szkód uczestnikom projektu. Także jeszcze raz życzę wszystkim owocnego weekendu. Jesteśmy w kontakcie i dziękuję ślicznie za całą udzieloną dotychczas pomoc. Do widzenia.